Witam i zapraszam na analizę sytuacji z meczu futsalu trzeciej ligi. Futsal Poznań kontra coś tam But Jutrosin. Ale najpierw będzie przemowa. Bo oni się tutaj, ci futsaliści z Poznania, no ja też jestem z Poznania, więc tu kibicuję Poznaniowi, no oni się chwalą na fejsie, że mają 10 lat tą drużynę już. No, ale to chyba jest, no jeszcze drugi powód jest taki, że są chyba jedyną drużyną w Poznaniu grającą w tej lidze PZPN-owskiej. Pożar się Boże. No tak poza tym to nie widzę za bardzo powodów do radości, no bo te 10 lat minęło i oni się dalej bujają w tej trzeciej lidze. No i mam taką propozycję dla włodarzy tego klubu. Propozycję współpracy, no bo mam pomysł, jak poprawić grę drużyny. No jeżeli byliby zainteresowani, to można by współpracować, także proszę się zgłaszać. Może nawet mógłbym zagrać. Myślę, że jakbym trochę potrenował, to mógłbym być tutaj wzmocnieniem tej drużyny, szczególnie gry obronnej. No oczywiście tutaj, tak, no oczywiście, no spodziewam się jakichś tutaj głupkowatych komentarzy, bo już na innym kanale, na innych kanałach w zasadzie robiłem analizy różnych meczów. No i tam takie głupkowate komentarze się pojawiały, typu, że tam się nie znam i tak dalej, że jestem idiotą i tego typu rzeczy. No natomiast fakty są takie, że no kanał mi uwalili, no bo polityka tej FIFA, UEFA, PZPN-u jest taka, że no nie wolno robić filmów edukacyjnych. No ludzie nie mogą wiedzieć, jak grać w piłkę. Jak ktoś robi filmy edukacyjne, no to tam jakieś prawa autorskie, sratatata się doczepiają i uwalają człowiekowi kanał. No może to był tylko pretekst, może były inne powody do uwalania tych kanałów, może inne filmy się komuś tam nie podobały, YouTube'owi, społeczności YouTube'a. No ale takie są fakty. No i fakty są też takie, że no, mimo tych głupkowatych komentarzy, no mimo, że no ja na przykład komentowałem grę drużyny reprezentacji Polski, no i obśmiewałem tą drużynę, no bo kiedyś tak grali, jak to mówi Tomaszewski, futbol, no tam czy tam futsal, jak kto woli, XIX-wieczny. No i tam wyśmiewałem poszczególnych zawodników, wyśmiewałem trenera, wyśmiewałem całą drużynę, no ale trener Korczyński Z tych moich analiz wyciągnął wnioski i praktycznie wszystkie te moje wskazówki wprowadził w życie i teraz jak gra drużyna Polski, no to nie muszę chyba tłumaczyć tym, którzy się interesują piłką. Także no, można gadać, że jestem głupi, a można po prostu posłuchać. No mogę tam pokrótce przynajmniej niektóre te wskazówki przytoczyć. No, twierdziłem, że należy usunąć grubasów z drużyny. No nie może w drużynie piłkarskiej grać grubas. Nawet jeśli jest jednym z najlepszych napastników polskich, no tam zdaje się Sołecki, czy tam coś Solecki, jakoś tak tam się nazywa, grał, no i z tego co widzę już nie gra. Krytykowałem grę obronną Leszczaka, no i Leszczak no tak jakby do rezerwy spadł, aczkolwiek też chyba wziął sobie do serca te moje uwagi, bo wydaje mi się, że zaczął lepiej grać w tej obronie. No a resztę to tam nie będę przypominał. Przejdźmy może teraz do konkretów. No mamy tutaj taką sytuację, no wiem od razu tam mądrale będą się wymądrzać, że tam jakoś sraka i owaka, no jest jakoś jaka jest. Tutaj była akcja pod, nie wiem czy tam akcja, w każdym razie poszła taka górna piłka spod bramki tych tam, nie wiem, zielonych koszulkach, tych z Jutrosina. W każdym bądź razie idzie taki lob przez całe boisko prawie i teraz tak. Pierwsze moje pytanie, znaczy pytanie, czy tam uwaga, no, ten tutaj za bardzo się cofa, nie wiadomo po co leci do obrony. Tutaj ma zawodnika do krycia. No, mógłby tam powiedzmy do połowy sobie tam pobiec. A ten z kolei za bardzo, z tego co widzę, cofnięty. Nie wiem, czy ten zawodnik to jest nasz bramkarz, czy to jest ich. Chyba to jest nasz bramkarz. Znaczy nasz, mówię w sensie Poznań, czyli tych w czerwonych koszulkach. No więc nie wiem, czemu ten stoi koło naszego bramkarza, zamiast tutaj się trzymać blisko przeciwnika. No ogólnie oni za daleko moim zdaniem się ustawiają tych przeciwników. Nie wiem, czy no częściowo niektórzy są wolni. Być może to jest przyczyną, nie czują się pewnie, no ale no tak nie powinno się grać, no powinno się brać bliżej praktycznie pressingiem cały czas. Oni się też cofają na swoją połowę bez sensu. No mówię, <laughs> to jest mniej więcej tak grała reprezentacja Polski tam jeszcze tam rok, 2 lata temu.
No i ci tutaj, ja ich oglądałem jeszcze przed tym covidiozą i moim zdaniem grali, znaczy z tego co pamiętam, grali lepiej. Także no 10 lat mija, a oni wygląda na to, że grają coraz gorzej. To też tutaj taka uwaga na temat organizacji meczu, tu cały czas, no to wtedy tam przed tą covidiozą też <laughs> nie umieli obsługiwać tego zegara boiskowego. No i widzę, że to jest taka tradycja tutaj na tej hali. W tym meczu też tam ciągle były problemy z zatrzymywaniem tego zegara. No wtedy był świetny sędzia przed tą covidiozą. No wiadomo, że tam jak jest na meczu te przygłupy z jednej, wśród kibiców z jednej i z drugiej, kibice jednej i drugiej drużyny tam cały czas wyzywają tego sędziego. Obojętnie, czy ten sędzia ma rację, czy nie ma racji, no zazwyczaj ma rację, ale oni cały czas go wyzywają. No mimo tego gościu ogarniał. No nie dość, że ogarniał tą samą sytuację boiskową, to jeszcze w głowie musiał sam sobie w mózgu obsługiwać zegar. No, ja po prostu nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak on to robił, no ale jakoś to robił. I to był sędzia z trzeciej ligi futsalu. No ten tutaj gorzej ogarnia. No ale cóż, no jest jak jest. Dobra, zobaczymy, co się dalej będzie działo. To jest taki wypis. No teraz jest lob, w drugą stronę poszedł. No i teraz ten tutaj zamiast trzymać swojego zawodnika, no to tu się cofnął bez sensu. No i z kolei ten, zamiast też trzymać swojego zawodnika, to poleciał za tą piłką. Ten powinien się tu cofnąć do swojego zawodnika i on tutaj walczyć o tą piłkę. No ten poleciał do tej piłki, do jakiejś główki, żeby wykonywać jakąś taką dziwną główkę. Ja się pytam, jaki jest sens wykonywania takich główek? Może najpierw zobaczymy tą główkę. No, główka polegała na tym, że gdzieś tam poleciał, podskoczył, odleciał na 2 metry w tamtą stronę, czyli stracił tam równowagę i tak dalej. Piłki chyba nawet nie sięgnął. No, jaki jest sens takiej główki? Co tutaj było do osiągnięcia? No poza tym, że zostawione zostało krycie i teraz oni lecą z kontrą. Do główki to, żeby skakać do główki, to muszą być spełnione co najmniej 3 założenia. Po pierwsze, muszę mieć pomysł na tą główkę, czyli muszę wiedzieć, gdzie ja chcę główkować, do kogo i coś mi to ma dać. Po drugie, no tak, muszę być praktycznie pewien, że tą główkę wykonam prawidłowo i że tam po tej główce ta piłka poleci tam, gdzie chcę. I po trzecie, zapomniałem co po trzecie.
No ale w każdym razie, no jeżeli nie ma tych założeń spełnionych, no to lepiej kryć swoich zawodników. Albo tam, no można tam poudawać, że chce się wyskoczyć do główki, żeby ten drugi się wystraszył. Żeby tam sobie za bardzo tam nie był na luzie do tego główkowania, no i żeby faktycznie też główkował, a nie próbował przyjmować tej piłki, no bo jak jest główka, no to piłka jest znowu w powietrzu i to można się na to przygotować. No jak przyjmie, no to on ma kontrolę nad piłką. Jak główkuje, to nie ma kontroli praktycznie nad piłką. Piłka jest w powietrzu i można ją przejąć. No i trzeba albo kryć przeciwnika w takim wypadku, zamiast bez sensu latać do główki, albo przewidzieć, gdzie ta piłka po tej główce przeciwnika poleci i po prostu <laughs> ją przejąć, jak jeszcze jest w powietrzu. No a tu jest takie bezsensowne główkowanie. No i jest po prostu bałagan w obronie. Tu jest no, praktycznie dwóch niekrytych, bo tego zostawił. Tu poleciał w drugą stronę po tej swojej główce wspaniałej, która nie wiadomo co miała dać. A oni tu wychodzą z kontrą. Akurat tam jakoś tam udało się to wybronić. Znaczy przeciwnik trafił w bramkę. No i chwilę później znowu błędy. No pół godziny sobie tam przeciwnik, tu ma out chyba do wykonania i tam pół godziny to trwa, zanim on ten out wykona, no to można było ustawić te szyki obronne. Przede wszystkim ustawić je blisko przeciwnika. No nie wiem, czemu oni taki kilometr od przeciwnika się ustawiają. Ten gdzieś się tu ustawia. Nie wiem czemu tu przeciwnik stoi z tej strony, on gdzieś tu stoi na środku. Nie wiem, co to ma być i do czego ma to służyć. No i znowu leci górna piłka, ten dopiero dolatuje, no oczywiście dolatuje i przelatuje i jest minięty. No trzeba stać przy przeciwniku już od razu, zanim ta piłka do niego doleci i albo go pilnować, albo jeżeli jest szansa, jeżeli jesteśmy pewni, że tą piłkę sięgniemy, no to próbować tą piłkę przejąć, jak jeszcze jest w powietrzu, albo w momencie, gdy on tam, gdy przeciwnik, no bo przeciwnik też ma taką piłkę z powietrza, no to też trzeba opanować. Nie wiem, czy on tam chce główkować. Jeżeli przyjmować, no to to nie jest takie łatwe przyjęcie piłki z powietrza. No to wtedy jak on tam, bo powiedzmy, że najpierw coś tam przyjmie i wtedy można ją przejmować. No nie lecieć na rympał i po prostu mijać się z przeciwnikiem bez sensu kompletnie. No jeżeli już się leci, to trzeba już tu w tym momencie wyhamować, a nie przelatywać obok przeciwnika. No i tu mamy aut dla przeciwnika. No znowu dali się wycykać jak dzieci po prostu prostą sztuczką. Ten leci w tom, a ten tu leci, a ten tu wychodzi na czystą pozycję. No mógł jeszcze pociągnąć z tą piłką troszeczkę. No ale dobra.
Out tutaj teraz mamy i teraz, no mimo że tu jest dwóch obrońców powiedzmy, no to ta piłka im tam jakoś między tymi nogami przechodzi. Tu jest człowiek tam pod bramką, też moim zdaniem źle ustawiony. Powinien pilnować tego niebieskiego, po prostu stać przed nim, a nie gdzieś tam przed bramką. No i ten teraz bez krycia zostawiony, no sobie dobija. No trafił w słupek na szczęście. Mamy rzut z autu znowu. No i znowu prawie wszyscy stoją przed własną bramką. No czekam od lat, aż mi ktoś wyjaśni, jaki ma sens takie ustawienie. No bo przecież z autu nie będzie strzelał na bramkę. Raczej musi podać. Wystarczy pokryć każdy swojego i sprawa jest załatwiona. A tutaj ten stoi całkowicie bez krycia. No i <laughs> aż się prosi, żeby mu podać i żeby przyładował. No oczywiście no można liczyć na fuksa, że jak strzeli, no to gdzieś tam ta piłka się od któregoś odbije stojącego przed tą bramką, no ale moim zdaniem lepiej, jeżeli ktoś stoi tu bliżej i od razu tu w tym miejscu zablokuje strzał, no to jest większa szansa, że nic z tego strzału nie będzie. No ale nie wiem, jaka tu jest logika w tym. No teraz leci i tam bramkarz obronił. No tu jest dobra scenka. Atak barana. Baranem <laughs> chciałem powiedzieć. Przeciwnika. Sędzia faulu nie zauważył. Nie wiem, zastanawiałem się, czy ten sędziowie będą gwizdać faule w tym meczu, czy nie. No, przez długi czas się wydawało, że nie będą, no ale w końcu coś tam odgwizdali. Teraz mamy sytuację bramkową. Tu jest jakieś starcie. No tak, też tak na pograniczu faulu. No ale jeżeli jest starcie, no to jest ryzyko straty piłki. To trzeba się ustawiać już do obrony. Ten tu się zachowuje w miarę przytomnie, truchta do obrony, a ten stoi tutaj z boku, praktycznie przy samej linii. Zamiast tu podejść do tego, żeby w razie czego go mieć już pod kontrolą, no to stoi jak kołek i się patrzy. Ten, nie wiem, ten bez sensu moim zdaniem ślizgiem. Ślizgów trzeba unikać. No jak jest wślizg, no to leżysz na ziemi, zanim wstaniesz, to tracisz gola. Ten nie wiem, co tam gdzieś tam poszedł. <laughs> Zamiast tu lecieć do tego przeciwnika, to gdzieś tam sobie poszedł.
No a ten tu ładuje bramkę. No i kolejna sytuacja bramkowa. Tutaj będzie zaraz walka o piłkę. A tutaj z boku sobie gościu zostawia swojego zawodnika bez krycia i jakieś biegi wokół boiska sobie będzie odprawiał. No tak mniej więcej jak dzieci w przedszkolu tak grają. Tu już walka, on tu powinien sobie walczyć z tym zawodnikiem. A ten powinien kryć tego zawodnika. Nie wiem, czemu najpierw stał gdzieś tam z tyłu, zamiast tu blisko tego przeciwnika, no ale postanowił sobie zrobić jakieś biegi wokół boiska. Po co kryć? Czemu ten nie był bliżej kryty, też nie rozumiem. No po co tutaj ten stoi? Tu była walka i tu nie było zagrożenia żadnego, że tu jakieś... No prawie żadnego. Trzeba było po prostu pokryć bliżej. No nie, ten jeden będzie w kółko leciał od jednego do drugiego, będzie latał. A ta czwórka jest tu bez krycia. Co my tu teraz mamy? No teraz, no gdyby ten nie był w biegu, to powiedzmy można by było powiedzieć, że jest w miarę dobre ustawienie. Znowu jakimś tam wślizgiem wchodzi. No i tutaj rozklepanie. Jeszcze końcówka tej samej akcji, jeszcze raz. Tu zapomniałem wspomnieć, że ten też się na ziemię położył, zamiast tutaj pilnować tego swojego zawodnika. Kolejna sytuacja bramkowa. Proponuję zwrócić uwagę, w którym miejscu i w jakiej odległości się od Was ustawia przeciwnik w momencie, gdy próbujecie rozegrać tą piłkę. No tu jest taka próba rozegrania, która się zakończy tym, czy się zakończy. No a w którym miejscu wy atakujecie przeciwnika, gdy on rozgrywa. No i <laughs> jak to krycie w waszym wykonaniu wygląda. Mówię tutaj do tej drużyny z Poznania. Ogólnie jak się nie potrafi piłki rozegrać z własnej połowy, no to się robi przerzut na połowę przeciwnika. No to też warto zwrócić uwagę, jak często oni, mimo że technicznie byli lepsi i wy im za bardzo nie przeszkadzaliście w tym rozgrywaniu, no to oni mimo to dosyć często właśnie w ten sposób, powiedzmy, że rozgrywali, czyli robili te przerzuty na drugą stronę.
Tu nie wiem, czemu ta piłka mu uciekła, czy go ktoś tam kopnął, czy to jakieś takie dziwne przyjęcie było. No tutaj znowu jak dzieci we mgle, czy tam ćmy do ognia, biegają za piłką. No teraz no po co ty, chłopie, lecisz za tą piłką? Tu masz zawodnika do krycia, trzeba się ustawić do krycia, a nie <laughs> lecieć bezmyślnie za piłką. Leci najpierw do tego, no przecież było wiadomo, że jak on tą piłkę dostanie, to odegra do tego wolnego. No to jest oczywista oczywistość, no nie wiem, jak można tego nie rozumieć. <laughs> Bieganie za tą piłką jest kompletnie bez sensu. No i teraz ślizgiem musi tu się znowu ładować, a tu jest hit. Gościu podaje do leżącego. <laughs> Jak ta piłka w ogóle przeszła, to nie wiem. Następna sytuacja. Tutaj przeciwnik będzie wytrącony z równowagi. Zamiast to wykorzystać do końca, pójść za nim, docisnąć go, no to nie, cofają się z powrotem, czekają, aż oni się tam uspokoją, jak sobie szyki ustawią, jak sobie spokojnie rozegrają kolejny atak. No nie wiem, no czy trzeba... No, jaki jest sens stania w takiej odległości? No jeżeli się wpuszcza przeciwnika pod swoje pole karne, spokojnie, on nie musi się nawet wysilać, żeby podejść pod to pole karne. No to cały czas siedzi pod waszym polem karnym. No a jeżeli siedzi cały czas pod waszym polem karnym, no to co jakiś czas ma sytuację bramkową i część tych sytuacji będzie wykorzystana. No nie ma innej możliwości. No to jest tak oczywiste, że aż boli. Przeciwnika trzeba trzymać jak najdalej od swojej bramki. No i tu spokojnie się poukładają i sobie spokojnie będą rozgrywać. No a ci tutaj dolatują dopiero jak piłeczkę dostanie, to szkoda gadać. No i znowu mamy ustawienie przy rogu. Jedyny zawodnik, który stoi prawidłowo, to jest ten. Ten stoi gdzieś tutaj, nie wiem dlaczego nie przy zawodniku, znaczy przy, no tu nie, od strony swojej bramki powinien stać przy tym zawodniku, tak samo ten, a ten stoi gdzieś tam z przodu. Jak ten dostanie tu podanie, no to ładuje do pustej bramki. Nikt mu nie przeszkadza. No, nie wiem, po co ten tutaj stoi. No ten powiedzmy, że w miarę dobrze jest ustawiony. No i teraz oczywiście ten dostanie podanie i ma sytuację strzelecką, no bo nikt go nie pilnuje tutaj w tym momencie.
Jakby podał do tego, to by była brameczka, no ale też nie patrzą. Tu chyba jedyna sytuacja dla Poznania. Tutaj jakoś się udało przedrzeć, a ten tutaj nie umie trzymać krycia. Powinien cały czas trzymać krycie tego jednego zawodnika i nie kombinować. I nie spać. Teraz mamy błąd w wykonaniu niebieskich. No nie porozumieli się w sprawie krycia. Ten tu się jakoś tam dał przejść. A ten powinien, no jak ten... Zaraz. Ten tu go goni, wiadomo, że go nie dogoni. Oczywiście źle go goni, bo powinien lecieć prostopadle do bramki, ominąć tego zawodnika, a nie lecieć mu na plecy. No ale ten powinien teraz wejść na drogę temu zawodnikowi, a nie stać gdzieś tam z boku. No jakby tutaj się ustawił bliżej, no to ten już, to już by było wiadomo, że go przejmuje i ten wtedy wraca z powrotem do tego. A teraz wyszło tak, że ten sobie nagle postanowił jednak zostawić tego zawodnika, którego gonił i wraca do tego, a ten też jednocześnie stwierdził, że skoro... A <laughs> ten myślał, że ten go dalej będzie gonił i go dogoni i ten też chciał iść do tego. No i tego tu zostawili bez krycia. Ten też tu nic się tam nie pomyślał, że może też by jakoś tam zaasekurować. No i teraz moim zdaniem można było albo ten tutaj leciał na rympał, to można go było albo zawinąć tutaj taki mały, lekki zwodzik w prawo zrobić i wtedy lutować. Albo wejść po prostu z tą piłką kawałeczek tam metr do przodu i ten rozpędzony może by prawdopodobnie by tu wpadł na tego zawodnika i byłby jakiś faul, może nawet karny, nie wiem, czy to jest w polu karnym, czy nie. Można też było no właśnie też zrobić ten krok do przodu i tu próbować zawinąć bramkarza. No ale no takie najbardziej, co pierwsze co przychodzi do głowy, no to jak ten leci rozpędzony, no to żeby go zawinąć. Dobra, już tam reszty tego meczu nie chce mi się komentować. Oczywiście nie pokazałem wszystkich błędów, no gdybym miał wszystkie błędy pokazywać, to film by trwał 10 godzin. Także myślę, że i tak jest dosyć długi, więc chyba wystarczy <laughs> jak na początek.